Cześć. Jak tanio i bezpiecznie ogrzewać dom lub mieszkanie? Zobaczcie. Piec na pelet Slim. Jest to model Cadel Luce Plus o mocy 9 kW. Zasobnik na pelet pomieści aż 15 kg, co może się przełożyć na powiedzmy od 8 do 21 godzin ciągłej pracy. No wiadomo, w zależności od ustawionej temperatury i mocy. Palenisko wyłożone jest żeliwnymi płytami. Sam koszyczek, czyli jakby ta komora, w której się pali, też jest żeliwna. Piec waży 95 kg i z takich ciekawostek to ma hermetyczną komorę spalania. To znaczy po prostu nadaje się do domów pasywnych, tam gdzie jest rekuperacja. Jeżeli chodzi o wentylatory, bo tutaj sprawa jest dosyć ciekawa, piec fabrycznie tych wentylatorów ma dwa. Jeden dmucha jakby skierowany, ten strumień powietrza jest na górę, a drugi pod drzwiczkami jest taka krateczka, też dmucha w pomieszczeniu, w którym stoi. Natomiast jeżeli jest potrzeba, możemy podłączyć dystrybucję gorącego powietrza. No i w środku jest po prostu przygotowany specjalny kanał. Musimy go obrócić, w którą stronę chcemy. I tak, jak zaraz na nagraniu będzie widać, można sobie wyjść rurą. Oczywiście, jeżeli komuś ta rura nie odpowiada, można sobie ją zabudować, no ale wtedy wiadomo, lepiej zastosować taki kanał elastyczny, izolowany. Jeżeli chodzi o samą dystrybucję, bo często zadajecie pytania, jak to rozdzielać, ile pomieszczeń i tak dalej, to w przypadku piecyka, który ma jeden dodatkowy kanał, no maksymalnie rozdzielać to po prostu na 2, 3, ale oczywiście małe pomieszczenia. Wiadomo, że piec najbardziej grzeje tam, gdzie stoi i tam też oddaje najwięcej mocy. Tutaj w tym przypadku na filmiku dystrybucja puszczona do pomieszczenia za piec. No i u góry tam jest takie poddasze, powiedzmy łącznie koło tam jest 20 metrów. Piec oczywiście można zobaczyć u nas w firmie. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście zapraszamy do kontaktu. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.